Białostockie Żubry rozpoczęły przygotowania i rozpoczęły pierwsze granie. Rywalem Tour Basket Bielsk Podlaski. Jeżeli Państwo chcecie obejrzeć te materiały, bardzo proszę o lajkowanie, udostępnianie, subskrybowanie tego materiału. Bardzo proszę o komentarze, ponieważ komentarze zawsze nam podbijają zasięgi. No i jeżeli chcecie nas wesprzeć, to bardzo proszę i zachęcam, kliknijcie do Buy Coffee, Patronite i wesprzyjcie naszą pracę. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie i Żubry Białystok, już Abakus, a nie Horten, też Białystok. Zaczęła się przygoda przygotowania, akcja Pierwsza Liga wystartowała. Prezes Jacek Zaniewski. Panie prezesie, gdzie jesteśmy? Jakie są przygotowania?
Rozpoczął się okres przygotowawczy, to znaczy już od 2 tygodni trenujemy w nowym miejscu, w szkole podstawowej, w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 50 na Nowym Mieście. I dzisiaj mamy drugi dzień turnieju, pierwszego turnieju przygotowawczego, turniej o Puchar Prezydenta Białegostoku. Pierwszy mecz, turniej w formie dwumeczu. Naszym sparring partnerem jest drużyna KKS Tour Basket Bielsk Podlaski. Wczoraj odbyło się pierwsze spotkanie, zacięte, wyrównane, ale Żubry wygrały. A dzisiaj jesteśmy przed drugim spotkaniem.
Jeżeli chodzi o przygotowania te takie organizacyjne, to nowa hala, nowa liga, nowe miasto, wszystko nowe. Tutaj będziecie teraz grali całe rozgrywki ligowe i ewentualnie jeszcze jakie nowości, nowe rzeczy, które się pojawiły w Żubrach?
No, oczywiście nowi sponsorzy, nowy sponsor tytularny, firma Abakus Okna. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Plus oczywiście nowy sponsor, Bank Podlasko-Mazurski w Zabłudowiu i inne firmy z Białegostoku. Oczywiście nowością też jest, to znaczy musimy dostosować tą halę do wymogów pierwszoligowych, bo ona nie była przystosowana, to hala szkolna, więc czekamy na Nową tablicę wyników i parę jeszcze drobnych szczegółów, które musimy tutaj dopiąć.
Jest okazja pochwalić władze miasta, które, jak porozmawialiśmy przed tym wywiadem, zdecydowały się pomóc w przystosowaniu hali. To jest fajna rzecz, że władze miasta zareagowały i wspierają tutaj żubry.
Tak, no tutaj rzeczywiście osobiście zaangażował się w pomoc przy modernizacji tej hali pan wiceprezydent Klim i tą drogą chciałbym mu serdecznie podziękować, bo bez jego wsparcia i pomocy myślę, że nie udałoby nam się tu po prostu dostać i tutaj trenować i rozgrywać ligowe mecze.
Po sezonie rozmawialiśmy, że akcja Pierwsza Liga dla Pana już się rozpoczęła i w zasadzie trwa spinanie budżetu. To jak z tym spięciem budżetu? Udało się?
Nie mamy jeszcze spiętego budżetu. Cały czas trwają prace, spotkania, rozmowy, telefony, ale tutaj otwarcie mówię, nie mamy spiętego budżetu i to mnie bardzo niepokoi, bo wiem, jak się to zazwyczaj kończy. Po prostu tak jak i te pieniądze, po prostu one się skończą i będzie już wtedy bardzo zła sytuacja. No liczę tutaj cały czas na decyzję pana marszałka Prokoryma i wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego.
Jeżeli chodzi z kolei o nowych zawodników, pojawiło się kilka nowych twarzy i pytanie, czy jest Pan już zadowolony z tego, jak ta kadra wygląda? To, że ona się jeszcze musi zgrać, to oczywiste, ale chodzi o potencjał.
Oczywiście potencjał sportowy jest większy niż w ubiegłym roku i taki cel miały te zmiany kadrowe. Czekamy też, mamy wakat na pozycji środkowego, no ale jest to związane też z pieniędzmi. Dopóki nie będziemy mieli na to środków, to ten środkowy się nam po prostu nie pokaże, ale jest naprawdę niezbędny. W tej chwili no, po tych treningach no, zespół się konsoliduje, musi się zgrać, także to jest jeszcze taka wstępna faza. Myślę, że taki pełen obraz już potencjału sportowego będziemy mieli po ostatnim turnieju w Legionowie Mazowia Cup i wtedy na tydzień przed ligą myślę, że będziemy mogli spokojnie już ocenić, jak wygląda ten nasz zespół.
Zaczynacie spokojnie od dwóch meczów z lokalnym rywalem. Jakie są kolejne plany sparingowe?
Za tydzień w piątek, sobotę i w niedzielę spotkanie również z Turem Bielsk Podlaski i z Legionowem. Te mecze ułożyliśmy jeden w piątek, drugi w sobotę, trzeci w niedzielę. Oczywiście na naszych mediach społecznościowych przekażemy te informacje szczegółowo.
Czy kibice mogą się spodziewać czegoś nowego, jeśli chodzi o pierwszą ligę, czy w dalszym ciągu zapewniacie im poza nową halą tak samo dobrą atmosferę i tak samo serdeczne przyjęcie?
Oczywiście Dużo, dużo działań takich okołosportowych w trakcie meczu, więc myślę, że to jest atrakcyjne dla naszych kibiców. Dużą nowością jest zmiana zupełnie systemu dystrybucji i sprzedaży biletów. Wprowadzamy możliwość kupna biletów i karnetów po raz pierwszy do sprzedaży online, bilety kolekcjonerskie. Także to jest duża nowość, po prostu gonimy najlepszych i w tej chwili taką ciekawostką dla kibiców na przykład będzie to, że jego karnetem, kibica karnetem będzie jego ulubiony szalik Żubrów, który będzie wszyty chip i po prostu na mecz przyjdzie z swoim szalikiem, my zeskanujemy, ma swoje gwarantowane miejsce do końca sezonu, te jedyne. Także to jest duże ułatwienie dla kibiców i bardzo się z tego cieszę, że udało mi się dopiąć tą sprawę.
No to same nowości, same sukcesy. Rozumiem, że przed samym startem ligi, która będzie kiedy?
Liga 20 września, mecz wyjazdowy z Sokołem Łańcut, więc przeciwnik z górnej półki. I inauguracja pierwszej ligi w Białymstoku będzie 28, to jest niedziela. W sobotę gra BAS i tu musimy, że tak powiem, zmieścić się i dopasować się do ich terminarza. Tu bardzo serdecznie z tego miejsca dziękuję pani prezes Joannie Szeszko za dobrą współpracę i za to, że mogliśmy się tu między innymi dzięki jej decyzjom tutaj spotkać. No 28 godzina bodajże, to znaczy godziny nie mogę jeszcze podać, bo to ten cały kalendarz i terminarz związany jest z firmą, która obsługuje Polski Związek Koszykówki, z nagrywaniem, z transmisjami live i tak de facto to oni chyba rządzą. To takie dla mnie kuriozalna sytuacja, że ktoś będzie wskazywał, o którym my mamy zagrać i w którym dniu nawet.
Czyli jak rozumiem, wszystko nowe, sezon pod koniec września, a na razie śledźcie Żubry przez media społecznościowe i wybierajcie się na sparingi.
Tak jest, serdecznie zapraszam. Dzisiaj o godzinie 13, czyli już za chwilę. No i za tydzień bardzo ciekawy turniej.
Tu w Białymstoku.
Tu w Białymstoku oczywiście, w hali SP50.
Roman Skrzecz, szef i główny, nie wiem jak mam nazwać, żubr?
Ja jestem tylko trenerem.
Dobrze, trenerze, rozpoczęły się przygotowania już 2 tygodnie temu. Pierwsze mecze, pierwsze koty za płoty, nowa hala, nowa liga, trochę nowych zawodników. Jak pan widzi w tej chwili te przygotowania, bo do startu rozgrywek i dużo, i mało czasu.
Przygotowania przebiegają zgodnie z planem. W sierpniu trenujemy 2 razy dziennie. Jest to praca i nad motoryką, i taktyką zespołu, więc dużo, dużo materiału, duża objętość. Jest wyraźne zmęczenie u zawodników, no ale w tym okresie to niestety lub stety musi to tak wyglądać. Jeżeli chodzi o skład personalny, to ja się cieszę, że nasza siła na obwodzie mimo ubytku Adama Skiby wydaje się, że jest większa i tutaj pod względem tym personalnym to wydaje mi się, że jesteśmy mocniejsi. Natomiast dużym problemem stanowi siła podkoszowa, gdyż nasz podstawowy wysoki Marcel Kapuściński odszedł. Łukasz Klawa, który doszedł w jego miejsce, jest zawodnikiem mniej ogranym, ale perspektywicznym. No i brakuje nam po prostu jeszcze jednego człowieka, który byłby w strefie podkoszowej dodać dużo wartości. Stąd nie ukrywam, że mam ja osobiście lekkie obawy, jeżeli chodzi o siłę fizyczną w strefie podkoszowej.
Ale jeżeli chodzi o to, co było waszą mocną stroną, czyli ten taki mental i siły wolicjonalne, bo tym potrafiliście zamknąć mecz, odebrać przeciwnikowi siły, to przeciwnikowi, który w play-offach był powiedzmy bardziej faworyzowany albo bardziej oczywistym zwycięzcą niż wy, a tymczasem na parkiecie potrafiliście zniwelować to na wiele różnych sposobów.
Zgadza się, to było naszą siłą, niemniej jednak skład w więcej niż 50% został wymieniony, więc są nowi ludzie. Ja oczywiście będę chciał, żebyśmy grali z taką energią albo i większą. Niemniej jednak poznajemy się nawzajem i zobaczymy, czy to będzie możliwe. Ja stanę na uszach, żeby po prostu pod tym względem nie było gorzej.
No, zawsze przeżywał pan w drugiej lidze, kiedy wyniki były bardziej oczywiste, a mimo wszystko przeżywał pan mecze. Nie wyobrażam sobie, co się będzie działo na meczach pierwszoligowych, gdzie ta rywalizacja będzie bardziej wyrównana. Chyba wzniesie się pan ponad parkiet.
Na pewno będę egzekwował postawione zadania. Czy talentu wystarczy, to pokaże czas.
<clears throat> Największym wyzwaniem będzie chyba właśnie długość rozgrywek i długość waszych podróży. Będziecie zespołem, który jak ktoś wyliczał, ma do przejechania największą odległość, bo najbliższe mecze to będą takie mecze, gdzie no, trzeba przejechać ponad 200 kilometrów, a pozostałe wyprawy, no cóż, to po kilkaset, nawet po pół tysiąca.
No taka jest liga, do tej ligi weszliśmy w pełni świadomi tego i tutaj nic dodać, nic ująć. No, warunki są takie, a nie inne. Będziemy starali się temu sprostać.
Hala jest obecnie dostosowywana. Jak pan ocenia ten nowy obiekt, na którym przyjdzie wam grać w pierwszej lidze?
Jeżeli chodzi o moje zdanie, w porównaniu do tej hali, na której graliśmy, jest więcej przestrzeni.
Mi osobiście bardziej pasuje i ja mogę powiedzieć, że jest to zmiana na plus. Oczywiście wymagania sprzętowe, chociażby o zegar, bo teraz gramy bez 24 sekund, co jest bardzo istotne w koszykówce, no muszą być jak najszybciej no, zrobione.
Panie trenerze, jak się spodziewa pan pozycji Żubrów? Ja wiem, że to jest takie trochę totalizator, a trener może odpowiedzieć wyłącznie pozytywnym optymizmem, ale zna pan realia pierwszoligowe. Jak pana zdaniem Żubry mają, jaką mają pozycję w tej chwili w tej stawce?
Znaczy są adekwatne do możliwości budżetowych klubu, naszego środowiska tutaj białostockiego. Jesteśmy drużyną underdogów, gdzie każde zwycięstwo w mojej ocenie będzie bardzo dużym sukcesem. Mamy dwóch, trzech zawodników doświadczonych, jeżeli chodzi o ilość grania w pierwszej lidze. Natomiast większość zawodników to albo nie grała na tym poziomie, albo grała no, dawno temu i nie w jakimś dużym stopniu. Niemniej jednak myślę, że ambicja każdego zawodnika, jak i nasza, jak i prezesa klubu będzie powodowała to, że w każdym meczu po prostu damy z siebie maksa.
Zaczęliście przygotowania, zaczęliście granie. Czarek Karpik.
No tak, zaczęliśmy przygotowania, ciężko trenujemy. No pierwsze teraz gry sparingowe, to tak naprawdę jest etap przygotowawczy, także widać jeszcze zmęczenie w naszych nogach, nie wszystko działa tak, jakbyśmy chcieli, ale właśnie po to są te mecze. Tutaj jakby wynik oczywiście jest wynikiem, fajnie rywalizujemy, bo o to chodzi, że z przeciwnikiem gdzieś to lepiej się gra. Natomiast no teraz najważniejsze jest to, żebyśmy gdzieś łapali i poznawali swoje nawyki, bo niestety większość drużyny jest po prostu nowa i jeszcze ze sobą nie graliśmy.
No właśnie, ciężko was poznać. Zostało was kilku z tej starej ekipy, z tej takiej podstawowej piątki i widać, że jeszcze kiedy pojawiacie się w tej starym składzie, to działa ta chemia. Pozostałymi zawodnikami to zrozumienie już jest na takim różnym stopniu.
No dokładnie, jakby to jest myślę, że etap każdej drużyny, która się tworzy. Teraz nasza duża rola tutaj zawodników, którzy zostali, żeby zawodnicy nowi się zaklimatyzowali i czuli się bardzo dobrze razem z nami na boisku przede wszystkim. No nie mówię, niestety jeszcze widać te niedotarcia, ale tak naprawdę trenujemy ze sobą 2 tygodnie, więc nie możemy też się na siebie frustrować, musimy się siebie po prostu nauczyć.
Rok temu to ty byłeś w ekipie takiego nowego, wchodzącego, rozpoczynającego. Jak dużo czasu zajęło ci, zanim wgrałeś się, wkomponowałeś się w zespół?
To wszystko zależy, bo tak naprawdę zależy od drużyny, gdzie się idzie, od tego, jaki jest trener, czego od ciebie wymaga i oczywiście od chłopaków. Tutaj każdy ma swój charakter, każdy ma swoje ego, chce grać jak najlepiej, więc ciężko powiedzieć, ile czasu potrzeba. Mam nadzieję, że jak najszybciej do tego dążymy, żeby to z każdym meczem, z każdym treningiem po prostu lepiej wyglądało, żebyśmy wyglądali jak drużyna, a nie zlepek zawodników.
Białostockie Żubry rozpoczynają przygotowania, akcja Pierwsza Liga i rozpoczęły swoje przygotowania także ekipy z Podlaskiego, które startują w lidze drugiej, a mianowicie Tur Bielsk Basket Bielsk Podlaski. Te dwie drużyny jako pierwsze zainaugurowały przygotowania, pierwszy sparring, pierwsze koty w zapłoty. Żubry w fazie zgrywania, a Tur, no cóż, Tur w tym roku szykuje się do podboju parkietu drugoligowego i chciałby powtórzyć sukces, a przynajmniej zawalczyć w playoffach. Jeżeli chodzi o Białostoczan, nowa hala, nowe warunki, nowe możliwości i nowe wsparcie. Z tej strony wielkie gratulacje dla miasta Białystok za pomoc, wsparcie i dostosowanie obiektu do tego, żeby i kibice, i sami zawodnicy mieli naprawdę godne miejsce do rozgrywania pierwszej ligi. Wiem, że wszyscy oczekujemy na budowę hali widowiskowej, bo ta hala widowiskowa jest niezwykle potrzebna, ale zanim ona powstanie, wielkie brawa i wielkie podziękowanie dla ekipy Tadeusza Truskolaskiego i wiceprezydenta Klima za to, że zdecydowali się pójść na pomoc. I wielka nadzieja, że marszałek Łukasz Prokorym również dołączy do tego grona i wesprze ekipę białostockich Żubrów, bo ponad sportem powinniśmy się połączyć, bo łączy nas sport. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.